Witam serdecznie Państwa. Tu jest przygotowany pulpit do odłowu matki. Drodzy Państwo, będę pszczoły szczepywał. A tu muszę zobaczyć, czy została w drugiej rodzinie matka wypuszczona. Czy już się dogryzły do matki, czy się jeszcze nie dogryzły. Tak, tu już jest matka wypuszczona. Tu jest matka wypuszczona. Pszczółki <clears throat> dogryzają. Pszczółki dogryzają. Cukierek. Czy przyjęta, nie wiadomo. Ale matka wypuszczona. Dość długo to trwało. Mam nadzieję, że jest przyjęta. A teraz, proszę Państwa, dobieram się do tej drugiej części ula, w której to będę szukał matki. Tylko że teraz już będzie, drodzy Państwo, ostra jazda. Teraz będzie ostra jazda, drodzy Państwo. No i obczepujemy te pszczółki. Tu jest, obczepujemy i obserwujemy, czy nie spadła matka. No niestety nie ma innego wyjścia. Drodzy Państwo, tu jest wejście z siat-, z kratą odgrodową.
A w plastrze może w końcu mi się uda tą matkę odłowić. Przypuszczam, że ten rój był z dwoma matkami i dlatego ona z ula wyszła z jedną matką, a druga została. No, przyglądam się, nie widzę matki. Ona powinna wielkimi krokami zmierzać. Zmierzać do gniazda. Są jajka niesione. No mam matkę starszą, pięcioletnią. Chciałbym to wymienić. No i tu mam następny plaster i nie ma ani jednego jajka. Hmm. To jest dziwne. Mam pięcioletnią matkę, chciałbym to wymienić.
Aby dać taką nie, nie bez skłonności do rojenia. No na, na, na następnych plastrach nie ma jajek. Tu znów, tu znów są jajka. Więc spoglądam po tych pszczółkach, czy nie ma gdzieś matki. I niestety nie widzę. Spoglądam w plastry. No zajajczone. Zajajczone. To więcej dręczył tych pszczół już nie będę. Prawdopodobnie wieczór na ulu, na kracie ogrodowej ta matka będzie siedzieć przed ulem.
Tu jest ramka zaczerwiona. To podam z drugiej strony, bo tam jest tylko parę pszczółek. Niech sobie wychowają młodej. A jest dużo ramek z węzą. Tu do gniazda dokoptuję ramek z węzą. To jest y, silniejsza połowa tej dziupli kombinowanej. O, tu czerw jest gans wykarmiony, duży. I zobaczymy na ostatniej ramce, co będzie. Na ostatniej ramce mam czerw zasklepiony już. I tak, że w tej chwili nie jestem w stanie cokolwiek, drodzy Państwo, skórać. No i teraz, drodzy Państwo, te ramki przełożymy do tej części ula. A matkę, jeśli wyczepałem, to ona będzie siedzieć na kracie ogrodowej. Tak to zrobimy. Teraz jestem przy tej drugiej połówce. To jest dużo słabsze, ten odkładzik. No i wkładamy tu. Wkładamy do drugiej części gniazda, węzę. No i pójdzie syrop z cukru. Niech pracują, bo ta jest za słaba, żeby cokolwiek odrobić.
I te sobie niech pracują, póki mają ochotę. Za chwilkę założę podkarmiaczki, może ze dwie do jednego gniazda, żeby im wlać konkretną ilość. Dałem trzy ramki, zobaczymy, ile jeszcze można dać. Tu już są pszczółki z zapasami. I teraz można zobaczyć nawet, czy przyjęły matkę. Może uda mi się zobaczyć matkę na gnieździe, na plastrze. Zakrywam tamtą rodzinę, żeby mi ta matka nie wleciała. O, jest matka przyjęta. Proszę popatrzeć. Chodzi na ten plastrze. Jest matka przyjęta. I bardzo dobrze. Nie będziemy nic tu zmieniać w świcie tej matki. Także tylko włożymy te ramki z czerwiem, aby szybciej ta rodzina się wzmocniła. I tu jest też czerw podchowany. To wkładamy. Zapasy mają. Tu też jest czerw, ale onego damy do tej rodziny z powrotem, bo za dużą ilością rodziny czerwiu nie możemy obciążać. Ale takiej rodzinie słabej możemy dać ramkę z piegżą, z pyłkiem. O. Jak Państwo widzicie, tu już matka jest przyjęta. Znaczy, że rodzina została pełnowartościowa utworzona. Drodzy Państwo, no te patyki za długie. Coś podobnego, a miały być dobre.
Ach. Także udało się, że matula przyjęta. Także ta moja umowna dziupla już jest w stu procentach zagospodarowana. Na tą chwilę tej rodzinie nie można nic podawać, bo ona jest za słaba. Bym ją syropem wykończył. I także ta rodzina ma trzy ramki do odrobienia wędzy. No i trzeba cukier gotować i dawać. Będę chciał dać ze trzy litry od razu, żeby jej dobrze dolać. I to wszystko muszę jakoś starannie, umiejętnie zagospodarować. Tak, jedną podkarmiaczkę założę tu. Dobrze. No to szkoda stale biegać, tylko raz dobrze podkarmić. I ona miała tu dane ponad pięć liter, drodzy Państwo, syropu. No ale jak się wyroiła drugi raz, wszystko wzięła. O. I teraz tu wszystko zabezpieczyć, żeby pszczółki nie uciekały. No i gotować syrop. I gotować ten syropik. Tak koledzy pszczelarze pokazują. To słabe roje im potrafią nosić i robić bez zasilania. No niestety u nas trzeba ładować. No i teraz, drodzy Państwo, przejdziemy na wylotek.